Dzień dobry serdecznie. Wyraziliście chęć, żebym nagrał odcinek dotyczący skandalów mających miejsce w F C Barcelona, też powiązanych oczywiście z Negreirą, z kupowaniem raportów, z tym, co ja o tym sądzę i dzisiaj twardy odcinek na ten temat. Wiem, że wielu się nie spodoba kibicom Barcelony, ale życie. Ja tu nie jestem po to, żeby mówić, co wam się podoba, tylko żeby przedstawiać swoje zdanie. Pamiętajcie tylko, że dzisiaj na kanale Betclic jest live. Oglądamy wspólnie mecz Realu i Liverpoolu. Będzie Michał Pol, będzie Radek Przybysz z Meczyków. W niedzielę na kanale Betclic Polska oglądamy El Clasico. Będzie na pewno Lachu i czekamy kto jeszcze. I El Clasico, jeżeli chcecie obejrzeć, Kanal Plus Online ma dla was jeszcze obie oferty dostępne. Niższa cena trzydzieści dziewięć przez trzy miesiące na samo Kanal Plus Online. Macie tam El Clasico, macie tam oczywiście też Ekstraklasy, inne ligi i masę filmów, ale możecie też wziąć opcję za pięćdziesiąt dziewięć złotych i wtedy macie też Ligę Mistrzów między innymi z kanałami również Eleven, więc wasz wybór, tylko pamiętajcie, że to się może zaraz skończyć, tak jak poprzednie się kończyły i później było gdzie te oferty. A my lecimy z odcinkiem. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Moi drodzy, w dużej pigułce nie będę się rozdrabniał o konkretnych sytuacjach, jakie miały miejsce do tej pory, dlatego że to wszystko zostało fajnie opisane na f c barca kropka com w tekście Michała Gajtka. Jak ktoś chce sobie prześledzić czysto, powiedziałbym obiektywnie, jakie są fakty w tej sprawie, to odsyłam, link macie w opisie. Ja wam to będę streszczał i wyrażał opinię swoją. Więc Barcelona płaciła wiceprezesowi Komitetu Sędziowskiemu przez lata, o kwotach mówi się nawet siedem milionów euro. Gdy tylko wyszło to na światło dzienne, ale nie w klubie, bo jak się dowiemy, w klubie wyszło to o wiele wcześniej, nikt nic z tym nie robił, ale jak wyszło to na światło dzienne, zrobiła się burza. I ja się tej burzy kompletnie nie dziwię, bo płacenie komuś na tym stanowisku za cokolwiek, kiedy jesteś klubem piłkarskim, to najwyższy stopień żenady. Albo wynikający z głupoty, albo ze złych intencji. Innej opcji po prostu nie ma. Jesteś albo debilem, albo masz złe intencje. Tutaj nie ma trzeciej drogi. Bo jeżeli jesteś debilem, to po prostu o, on chce tyle i tyle hajsu za przygotowywanie raportów sędziów. Później dostajesz te raporty, są pisane jak przez, nie wiem, ucznia liceum w szesnaście minut i cieszysz się i kontynuujesz tę współpracę. I dopiero po latach cię naszło, że w sumie to może nie jest dobry interes, więc albo jesteś debilem skończonym, albo masz złe intencje pod tytułem jedna opcja, wyprowadzanie pieniędzy. To łączy, że masz i złe intencje i jesteś debilem, bo wyprowadzasz pieniądze przez wiceprzewodniczącego komitetu sędziowskiego, więc to łączy obie opcje. Jesteś debilem ze złymi intencjami, albo masz same złe intencje, czyli liczysz na to, że płacąc mu za raporty, które mają być przy, przykrywką, będzie W sposób przychylny, przy każdej możliwości reagował na sytuacje związane z swoim klubem. Oczywiście te możliwości, jakie on miał jako wiceprzewodniczący, nie wychodzą w skład tego, że dawał sędziów na mecze Barcelony i tak dalej, i tak dalej. Są one o wiele bardziej ograniczone, ale wpływ i kontakt z arbitrami miał. Więc to są trzy opcje. Nie ma czwartej opcji, że stwierdzasz, że wszystko jest w porządku, że to jest normalne i róbmy to. Taka opcja po prostu nie wchodzi w grę. Jeżeli ktoś z was sobie myśli, że to jest taka droga, to niech sobie to rozpisze na karteczce i zastanowi się, czy rzeczywiście. Myślę, że szybko wyjdzie z tego równania, że nie. Jest to żenujący skandal wynikający z głupoty, złych intencji albo z połączenia tych dwóch czynników powstaje kapitan F C Barcelona. Jeżeli chcesz prać pieniądze, bo jest taka teoria, chcieli wyciągać pieniądze z klubu, nie? Że chcieli kraść, do spółki dzielić się. No siedem baniek, dobry pieniądz. No jesteś debilem, już to powiedziałem, jeżeli robisz to z wiceprzewodniczącym Komitetu Sędziowskiego. Możesz zatrudnić jakąkolwiek inną firmę, która i tak dostaje pieniądze tylko od ciebie, tak jak Negreira, jego zdecydowana większość, dziewięćdziesiąt kilka procent przychodów to były tylko pieniądze od Barcelony, więc załóż z jakimś Henkiem inną spółkę, niech to będzie świadczenie usług jakichkolwiek, bo te raporty naprawdę nie bronią się i wtedy będzie odpowiedź. Przepraszam. Tak, słucham?
Masz przepierdolone jak sam skurwysyński skurwysynek.
Super, dzięki piękne, dzięki. E, to do zobaczenia. Wracając, na czym stanąłem, nie wiem. No w każdym razie z Henkiem se rób inne wałki, a nie rób tego z wiceprzewodniczącym Komitetu Arbitrów, bo to jest debilizm. Oskarżony kto jest w tej sprawie? Oczywiście sam Negreira, wiadomo. Raz, że podejrzewany jest o nieczystości związane z faworyzowaniem i działaniem na korzyść klubu. Dwa, za kwestie rozliczeń, czyli kwestie no stricte skarbowe, finansowe. Są osoby związane z Barceloną, Bartomeu, Rosell i tak dalej. I sama F C Barcelona jako klub również jest tutaj oskarżana jak najbardziej. I teraz tak, Laporta wiedział o tych fakturach. Laporta wiedział, że są takie faktury, dlatego że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to Barcelona zaakceptowała fakt, że zwiększy się podatek do zapłacenia poprzez nieuwzględnianie faktur od, dla Negreiry jako kosztowe, jako koszty uzyskania przychodu. Nie będę wam tu tłumaczył, jak nie wiecie, o co chodzi. W każdym razie w systemie podatkowym działa tak, że jak coś kupujesz i jest to koszt uzyskania twojego przychodu, to możesz sobie to odpisać od podatku, nie dostali na to zgody, ale że, że próbowali i że dostali i że powiedzieli wprost, że nie będą tego robić, znaczy, że wiedzieli, że są te faktury, Wiedzieli to i kiedy czyścili klub, kiedy pamiętacie, wszystko przejrzyście, wszystko przejrzymy, jakoś nie przyszło im do głowy, że tego typu faktury wystawiane Negreirze, sytuacja jest oczywiście na tyle rozwojowa, że pojawiają się głosy o tym, że nawet już w pierwszej kadencji Laporta tego typu umowy miał, ale nieważne. Ważne jest to, że teraz na pewno o tym wiedział, nie poinformował o tym ani kibiców, ani nikogo innego, więc niech pocałuje mnie w mój piękny, wielki nos. Jeżeli teraz próbuje mydlić oczka, że nic się nie stało, wszystko jest dobrze, wszystko jest w porządku. Sam Negreira ma Alzheimera nagle. Chłop jest chory. W sensie yy, chory na zasadzie, że ma Alzheimera, nic nie pamięta, nie wiem, nie było mnie tam, nie, nie widziałem, nie, nie brałem. No i oczywiście zarzut tłumaczony za F C Barca kropka com brzmi, że Barcelona zawarła i utrzymywała ściśle tajne ustne porozumienie z Negreirą, aby ten działając jako wiceprezydent, wiceprezes, przepraszam, Komitetu Sędziowskiego w zamian za otrzymywane pieniądze wykonywał czynności zmierzające do faworyzowania Barcelony w meczach, w których występował klub. To jest mega ogólnikowe, ale myślę, że łapiecie schemat. Sprawa w- według mnie jest nie do udowodnienia, o ile oczywiście nie znajdzie się a. Arbiter, który powie tak, były jakieś różne dziwne naciski, pojawiały się. B. Pojawi się jakiś dowód w kontekście, nie wiem, nagrania, rozmowy, papieru mówiącego, że coś takiego miało miejsce. Moim zdaniem ani sędziowie tacy się nie znajdą, ani nie znajdzie się taki dowód, chyba że naprawdę ktoś tam mocno dał dupy, co w sumie jest możliwe. Dlaczego się nie znajdą sędziowie? Bo byłby to skandal dla całej hiszpańskiej piłki i nie jest to nikomu na rękę. Tak uważam. I dobrze o tym wiedzą władze hiszpańskiej piłki, że ci sędziowie lepiej nawet jeżeli by coś mieli wiedzieć, to niech nie mówią. I ogólnie tak to widzę. Więc wątpię, że cokolwiek pod kątem zarzutów ustawiania ligi będzie udowodnione, ale mówię, sprawa jest na tyle rozwojowa, że jak pojawią się nowe dowody, jest to możliwe, co nie wpływa na moją ocenę sytuacji oczywiście. Grozi Barcelona kara, kara grzywny, nawet ewentualnie zawieszenie funkcjonowania klubu albo nawet go rozwiązanie. To są o, niesportowe oczywiście konsekwencje, tylko prawne, jakie mogą ją spotkać. Sportowej ze strony piłki hiszpańskiej nie mogą ją spotkać żadne. To jest hit, bo ostatni płatność była ponad trzy lata temu. Czajcie, jakbyście kupowali mecze cztery pięć lat temu, ustawiali se ligę i to tak otwarcie, to w sumie wam nic nie zrobią, bo to już się, panie, przedawniło trzy lata temu. O Jezus, nie zawracajmy sobie tym głowy, nie? Polecam. Wspaniała e, historia. Poza tym Tebas też do budy poszedł, bo e, wyciekła wczoraj informacja, że dostał trzysta osiemdziesiąt tysięcy euro od firmy z Iranu uznanej w, przez terrorystyczną jako wspierającą terroryzm w Stanach i tak dalej, więc on też tam Skulił się do budy, więc mówię, ze strony hiszpańskiej piłki moim zdaniem będzie spokój. Ale UEFA może wykluczyć Barcelonę na rok ze swoich rozgrywek międzynarodowych, <laughs> z Ligi Europy, he, he, he. I nie jest to nawet zależne od decyzji sądu. Czyli nie to, że czeka na decyzję sądu, może czekać, ale nie musi, może to zrobić od razu. Stwierdzając, że to jest obrzydliwe, co Barcelona robiła, a robiła obrzydliwość przez głupotę albo złe intencje, to już sobie ustaliliśmy. I Laporta teraz. Jeszcze raz do niego wróćmy, bo co mnie chłop irytuje tymi tekstami. On oczywiście wie, co robi, dlatego że jest cała masa ludzi, może wśród was też są tacy, nie wiem, na pewno w internecie tego typu komentarze widziałem, którzy idealnie łapią. Laporta robi. Jest kampania mająca na celu zaszkodzenie klubowi. Wszyscy są przeciwko nam, oblężona twierdza. Bardzo prosta metoda wpływu, czyli jesteśmy atakowani, musimy się zjednoczyć, bo chcą dla nas źle. Debilizm skończony i mówię, na takich ludzi, którzy łykają te haczyki, nie jak te rybki szczęśliwe, to jest super sprawa, bo oni na pewno w to wierzą i się poklepią po plecach, tak, zobacz, jak chcą nas zniszczyć. Ale każdy logiczny człowiek widzi, że były takie pieniądze płacone Negreirze, Barcelona wije się jak gówno w przeręblu, za przeproszeniem, tłumacząc na początku, że nie, on, on tam, on nam robił, jak to było, raporty o młodych zawodnikach i też sędziowskie, że to nie, że to wszystko jest normalne, więc ta zmienność tutaj wersji jest niesłychana, nie? Nikt nie ma złych intencji. To nie jest to, że chcą zaatakować klub, bo mu się dobrze wiedzie. No fantastycznie mu się wiedzie, bo w lidze prowadzi. No po prostu niesamowite, cała piłkarska rzeczywistość na kolana pada przed potężną Barceloną i chce ją zniszczyć. Gdyby to robiła Sevilla, Walencja, czy przede wszystkim Real Madryt, zadajcie sobie to pytanie. To jest głównie do osób, które właśnie e, chcą nas zaatakować, chcą na, dla nas, chcą najgorzej. To zastanówcie się, czy jakby to Real miał taką informację, to nie bylibyście pierwsi do darcia mordy, za przeproszeniem. Bylibyście. Dokładnie tak by było i wystarczy tutaj odrobina autorefleksji, bo niestety znam takich ludzi, którzy po prostu klapy na oczach i jazda i niestety mieliby rację. Tylko przy, przyznajmy też, że jeżeli dotyczy to klubu, któremu się kibicuje, to też inni mają rację z tym, że rzucają te banknoty, bo jest to żenująca, niespotykana sytuacja, kompromitująca dla wizerunku klubu. Jeżeli ktoś tego nie dostrzega, to naprawdę różowe okulary level tysiąc ma. Ogólnie, tak jak wam powiedziałem, te raporty wyciekły dzisiaj zresztą. No, wyglądają przepięknie, naprawdę. Jak, jak składane, tam zresztą są literówki też, też o tym na F C Barca kropka com możecie przeczytać. No wyglądają po prostu jak przygotowane, nie wiem, w trzy godziny, jakieś frazesy, oczywistości, jakieś tam detale może i ciekawsze też są, ale czy to jest praca na, za takie pieniądze nie jest na pewno. To jest po prostu jasne i ktoś może powiedzieć, no to cóż, no po prostu niegospodarność, no nie wiedzieli, jakie są ceny rynkowe i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście można w to gówno brnąć i klub w to będzie brnął, bo nie ma innego wyjścia, ale miejmy chociaż jako kibice odrobinę szacunku i nazywajmy rzeczy po imieniu. Jest to po prostu żenujące, po prostu. I też jest żenujące to, że sam Valverde wypowiedział się, jak go pytali, czy pamięta takie raporty, mówił, że on nie zwracał na nie uwagi, nie wiedział o ich istnieniu, co oczywiście nie znaczy, że ich nie było, bo ich asystent jego mógł to na przykład przyjmować i tak dalej. I sam zresztą powiedział, że takie raporty są we wszystkich klubach o arbitrach i ja się z tym zgadzam, więc pytanie zasadnicze brzmi, po co opłacać wiceprzewodniczącego komitetu sędziowskiego, jak każdy inny klub może to załatwiać te raporty w inny sposób za jedną setną tej ceny przez pracowników klubu, którzy analizują pracę każdego arbitra. To nie są rzeczy z jakiejś specjalnej wiedzy wymagające ani dziedziny nauki. Wszystkie kluby są w stanie... Nie, Barcelona musiała płacić, wiecie, wiceprzewodniczącemu, nie? Nie dajcie sobie wmówić, że nie musiała. Musiała, bo nikt inny tego nie był w stanie zrobić tak zajebistego raportu. Oblężona twierdza pełną gębą. To jest linia obrony kibiców Barcelony. Zaraz wam przeczytam jeden komentarz, który jest no, dla mnie przykładem. Znalazłem go, nawet nie szukałem. Tak jeden z pierwszych mi się rzucił, pokazujący to dobitnie. I że teraz płacz, że o Jezu, ta sprawa się będzie ciągnęła latami, będą latami szkalować dobre imię Barcelony. I bardzo dobrze, bo trzeba szkalować każdego klubu imię, który robi tak głupią lub złą rzecz. To już ustaliliśmy na początku. Głupią lub złą lub głupią i złą jednocześnie. Każdy klub należy szkalować i za przeproszeniem do ostatniej chwili, do zapadnięcia wyroku, czy uniewinniającego, czy, czy nie. Mówię, w tym wypadku może być uniewinniający i nie zmieni to faktu, że czyn dokonany przez Barcelonę, przez różnych prezesów był debilny lub zły w swojej intencji. Nie da się tego zmienić. I teraz taki komentarz na koniec, że uwaga, chłop już ma teorię, o co chodziło w całej aferze, że to chodziło o wyprowadzanie pieniędzy z klubu w porozumieniu z Negreirą. Mhm. To już sobie ustaliliśmy, no jak jesteś skończonym debilem, to możliwe. I tych ci ludzie się zmieniali i każdy z nich był równie głupi, żeby to zrobić do spółki z Negreirą, wiceprzewodniczącym komitetu sędziowskiego. Ale nie, on ma też inną teorię, bo chyba stwierdził, że to może być głupie, ale dał jeszcze głupszą. Albo płacili mu, uwaga, jak odwrócić kota ogonem, mordy, to jest, to jest po prostu hit. Płacili mu z powodu szantażu ze strony Negreiry, że sędziowie nie będą neutralni, w co ludzie w Barcelonie mogli łatwo uwierzyć. Wystarczy oglądać mecze Realu w Lidze Mistrzów. Te ich trzy puchary z rzędu to z Ronaldo i jakby sędziami w składzie. Rozumiecie?
No po prostu kur...
Płacili Negreirze, bo Real jest faworyzowany, a żeby nie był on faworyzowany, musieli płacić. Poszkodowana Barcelona. Gdyby nie płaciła, Real byłby na piedestale. Czujecie, jaką trzeba mieć logikę w mózgu, żeby dojść do takiego wniosku? Lecimy dalej. Plus wiadomo, że są obawy o działanie na szkodę dumy Katalonii, na rzecz własnego klubu z Madrytu. Wiecie, Madryt jest non-stop wspierany, to Madryt jest cały czas na piedestale sędziowskim i musieliśmy płacić te pieniądze, nie chcieliśmy bardzo, ale musieliśmy, żeby było wyrównane. Bez tych pieniędzy Real był. Rozumiecie, jak można odwrócić kota ogonem w ten sposób, że to jest wina Realu, że Barcelona płaciła Negreirze? Rozumiecie w ogóle to, że ktoś ma tyle tutaj, no ma istotę szarą, ma to wszystko, ma płat czołowy, no musi mieć, bo pisze. I dochodzi do takich wniosków. Coś poszło nie tak, chłopie. Coś tam ci poszło w życiu nie tak. Finalnie mógł Negreira nie robić totalnie nic poza wyłudzaniem pieniędzy. Czyli po prostu on wyłudzał pieniądze od biednego klubu. I że za te kwoty nie można ustawić pracy sędziów, że to są drobne. I nawet się z tym zgadzam oczywiście, co nie zmienia faktu, że w pewien sposób można wpłynąć na członka wiceprzewodniczącego Komitetu Sędziowskiego i dziwnym sposobem, jak tylko przestali mu płacić, to nikt inny mu nie płacił. Szokują. I to jest moja opinia. Nie należy wybierać klubu, moi drodzy, bo dokonał rzeczy głupiej lub haniebnej. To się okaże, czy są tylko idiotami, czy, czy są źli. To pokaże wyrok pewnie za parę lat. Zobaczymy, jakie materiały jeszcze będą wylatywały. Oczywiście to, co mówi Laporta, nie ma żadnego znaczenia w tej sprawie, bo to jest jasne. To już on udowodnił nie pierwszy raz za drugiej kadencji, że jest po prostu politykiem i to jest jedyne, do czego się nadaje. I to jest moje, moja opinia w tej sprawie i proszę mi tutaj naprawdę nie próbować nawet, chociaż jak macie jakieś solidne argumenty, że przekonacie mnie, że nic tutaj się nadzwyczajnego i złego nie dzieje i to jest atak na Barcelonę, to przekonajcie mnie, bo do tej pory nie znalazłem ani jednego komentarza, który by mnie przekonał. No, przekonuje mnie to, że płacili, bo to Real był faworyzowany. To jest dla mnie hit numer jeden. Jak macie jeszcze dobre teorie, mogą być wymyślone, kreatywne, czekam. I widzimy się w komentarzach. Niech płonie! Wieczorem widzimy się na Betclicu na live. Zapraszam.